Cześć, jestem Tomaszem Niziołkiem, a to jest mój pierwszy film poświęcony fotografii. Witajcie. Na początku chciałbym sprostować, że nie jestem profesjonalnym ani wyszkolonym fotografem. Jestem samoukiem, amatorem, ale niesamowitym entuzjastą tej formy wyrażania się. Chciałbym Was zaprosić na pierwszy filmik, w którym zabiorę Was na krótki zimowy spacer. Kiedy aura jeszcze na to pozwalała, wybrałem się z moim Nikonem, tak, tak właśnie z Nikonem, na zimowy spacer, żeby sprawdzić siebie i jego w takich właśnie warunkach atmosferycznych. Nigdy wcześniej tego nie robiłem tak celowo, żeby wyjść na śnieg i coś popstrykać, więc dla mnie to będzie ciekawa przygoda z jednej strony, ponieważ pierwszy raz to nagrywałem, a z drugiej strony, ponieważ pierwszy raz tak naprawdę świadomie wykorzystałem te warunki atmosferyczne. Mam nadzieję, że odcinek będzie dla Was ciekawy. Liczę na to, że zostaniecie ze mną na dłużej i że ja zostanę z Wami na dłużej. Będę starał się troszkę pogawędzić, poopowiadać o tym, jak wygląda moja przygoda z fotografią, co robię na danym filmiku, na czym się skupiam. Mam nadzieję, że wyniesiecie coś fajnego, choćby taki pozytywny impuls, żeby wyjść na zewnątrz w każdych możliwych warunkach. No i troszkę popstrykać. Także miłego oglądania. No i dawajcie znać w komentarzach, jak Wam się ten filmik podoba. Cześć. Czołem, zapraszam Was na mój pierwszy zimowy fotograficzny spacer. Wyobraźcie sobie, że od tych kilku lat, kilku tysięcy albo nawet więcej zdjęć, które zrobiłem, pierwszy raz wychodzę tak naprawdę w zimie sprawdzić, co mój sprzęt i co ważniejsze, co ja potrafię wycisnąć z zimowej pogody. Znalazłem taki całkiem przyjemny widok na dolinkę i przeciwległy stok. Mam nadzieję, że uda mi się złapać troszkę światła. Przedtem pięknie światło padało idealnie właśnie na, na tamtą stronę. Mm, niestety byłem przy terenie prywatnym, ogrodzonym, więc nie, ma, <laughs> nie miałem możliwości ująć tego pięknego widoku. Mam nadzieję, że tutaj to słoneczko, które przebija się też, da nieco przyjemnego światła, taką przyjemną plamę właśnie tam, w tamte okolice. Także czekam. No i udało się. Piękne światło, piękna plama światła.
Na widoku przede mną trochę <laughs> ręce mi się trzęsą z zimna, a dostałem mały bonus od e, matki natury. Wyobraźcie sobie, że w kadr idealnie, kiedy celowałem właśnie na te plamy światła, weszła mi sarenka. E, pokażę wam zresztą. Spaceru ciąg dalszy. Pogoda robi się całkiem przyjemna, chociaż nie ukrywam, że fajnie by było, gdyby z tych ciemnych chmur na horyzoncie, o tam gdzieś, posypał śnieg. Ale póki co cieszę się, że znalazłem na przykład takie cudo. Plus jeszcze mam chyba towarzysza podróży. Przyłączył się do mnie taki malutki piesek. Sam wygląda prawie jak sarenka. <sighs> Fajny taki spacerek. Proszę. Selfiaczek przez kogutki. Sięgnąłem dna, <laughs> dna dolinki. Płynie tutaj bardzo przyjemna rzeczka. Jej meandry nadają niesamowitego uroku temu miejscu. Ja myślę, że jeśli jeszcze tej zimy będzie mgła poranna, to będę musiał się tutaj wybrać rano. Zdecydowanie. Cały ten teren. Przypuszczam, że wszystko tutaj jest właśnie spowite taką delikatną mgiełką. To musi być magiczne, a w zimie dodatkowe atuty. Plus te sarenki, które wcale się jakoś szczególnie nie boją. Chyba już z dziesięć widziałem, jak przemykają gdzieś tam brzegiem tej rzeczki.
No i dotarłem prawie do punktu wyjścia. A jeszcze mi zostało jakieś dziesięć, może piętnaście minut spacerkiem, ale to już jest myśl gdzieś na końcu drogi. Czeka na mnie gorąca herbatka i <laughs> suche skarpetki. Dzięki wielkie, że towarzyszyliście mi w tym moim pierwszym zimowym spacerze. Odkryłem kilka fajnych miejsc. Na pewno na wiosnę albo jeszcze tej zimy. Niektóre z nich chciałbym odwiedzić. Kończę. Dzięki raz jeszcze. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i do zobaczenia może przy okazji następnego spaceru.